No dobra, słuchajcie, troszeczkę to się jak zwykle dłuży. Mamy dwudziestą dwadzieścia dwie, dwudziesty ósmy luty, niedziela. Dwa odcinki jeszcze do nagrania i wrzucenia. Możliwe, że jednak nie zdążę, ale przynajmniej trzy się dzisiaj, słuchajcie, pojawią. E, w międzyczasie, co się zdążyło wydarzyć, jeżeli chodzi o Port Royala? Troszeczkę niedużo, tak troszeczkę. E, w poprzednim odcinku natłukliśmy piratom i na oba konwoje mieliśmy łącznie osiem okrętów. Tak, mieliśmy, słuchajcie, osiem różnych statków. E, Postanowiliśmy, postanowiłem tutaj zrobić e, przetrzepanie, bo za dużo po prostu było marynarzy i okrętów niepotrzebna ilość. E, więc ograniczy, ograniczyłem się, słuchajcie, do dwóch okrętów na jeden konwój, czyli mamy łącznie cztery. E, odebrałem nagrodę za pirata, potem jak wystartowałem, słuchajcie, orłem, e, to postanowił mnie zaatakować groźny pirat, myśląc, że mając cztery statki coś mi zrobi. Okazało się, że go zabiłem i za-, sprzedałem jego cztery statki razem ze wszystkimi jego działami. E, także zarobiłem jeszcze więcej i Holand, muszę do miasta holandzkiego, słuchajcie, po, holenderskiego popłynąć, odebrać nagrodę, więc jeszcze więcej kasy zgarniemy. I jakby tego było mało, to tutaj czeka na nas jeszcze skarb i znowu jeszcze kilka złociszy, także o rany, obłowiliśmy. Obłowiłem się, słuchajcie, nawet całkiem nieźle. A oprócz tego w ciągu dzisiejszego dnia, słuchajcie, e, w związku z tym, żeby jeszcze coś się fajniejszego pojawiło, zrobimy sobie kilka misji. Postaramy się, słuchajcie, misję zorganizować. <clears throat> E, I zobaczyć, słuchajcie, jak w związku z tym e, mniej więcej nasze życie może się zmieniać. Chociaż ono chyba zmieniać się nie będzie, słuchajcie, zbyt wiele. E, przy okazji oczywiście jeszcze handel, słuchajcie, rybami, bo głodówa, patrzcie, jeny, co to jest za głodówa, zrobiła się niewyobrażalna. Oczywiście wszystkiego na razie nie sprzedajemy, bo po prostu, e, po prostu można sprzedać gdzieś indziej drożej. E, oprócz tego, słuchajcie, od razu tutaj sobie, sobie wypłyniemy, wrzucimy już średnie, średnie obroty, do Tortugi sobie wypłyniemy. E, szukamy jeszcze mapy e, kryjówki. Mamy dwa kawałki mapy kryjówki, e, czyli już możemy niby szukać, słuchajcie, naszego własnego miasta nowego do założenia, aczkolwiek tak długo jak brakuje nam X-a albo chociaż nawet konturów e, miejsca, które powinniśmy szukać, no to no nie ma sensu generalnie te, teraz próbować e, latać, słuchajcie, po, po wodach. No jedyny, jedyny sens, jaki na razie jest, to od miasta do miasta szukać kawałków mapy, aż w końcu coś się trafi, nie? E, możliwe, że mam wciąż za niski poziom generalnie, jeżeli chodzi o doświadczenie, żeby niektóre kawałki mapy znaleźć. Nie jestem pewny, to jest tylko moje przypuszczenie. W związku z tym jeszcze e, będziemy tę misję właśnie wykonywać na dzisiejszym odcinku. E, zaraz spadniemy, słuchajcie, sobie do jakiegoś, no proszę, jakiś Wiktor Houges. Będzie mnie atakował, czy nie będzie mnie atakował? sto dwadzieścia, sto dwadzieścia marynarzy?
Oni się nigdy nie nauczą. Cztery, cztery łodzie mnie zaatakowały. Cztery pieprzone statki mnie zaatakowały i ja je wyczyściłem. No ale dobra, skoro chcą, skoro chcą, tak pragną tej śmierci, ja nie mam z wami problemu, panowie. Ja was wszystkich bardzo chętnie poślę na spotkanie z Posejdonem. Poślijcie mu moje pozdrowienia ode mnie. Dobra, e, oczywiście, że pierwsze co robimy tymi kochanymi barkami, w związku z tym, że są, są szybsze, e, to atakujemy je łańcuchówkami. I jedziemy. E, może zróbmy tak. E, ta łódź, niech nam, e, niech obie one spróbują jakby uciekać. E, chodzi o to przede wszystkim, e, że jak e, żwawo mniej więcej jestem w stanie jedną łódź kontrolować, żeby w, żeby w rzeczywistości druga nie dała się, nie dała się zapędzić w kozi róg, nie? Dobra, na razie mu wyłączymy, bo chyba idzie ok. Może jeszcze nie, dobra, niech ucieka, niech ucieka, ty też troszeczkę wiej, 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 wiej. Nie dajcie się tutaj zapędzić przede wszystkim. Jak możemy troszeczkę się pobawić z nimi w ciuciu babkę, to to, rób, to, to róbmy. Dobra. Wyłączymy mu. Muszę się nauczyć koniecznie na tych, słuchajcie, żaglach. Tutaj można, widzicie, e, tutaj można się bawić. W ustawianie żagli też można bardzo fajnie, słuchajcie, prędkością w ten sposób się bawić i ogólnie żyć zwinnością. Dobra. Żeby oni zaatakowali nas trzema barkami na przykład pełnymi, bałbym się. To wtedy naprawdę to byłoby źle. Ale jak oni nas, kurczę, patrzcie, że nas atakują, no to jest tragedia. A ja jeszcze dopiero co, słuchajcie, jeszcze za zdobyte pieniądze wyremontowałem te no, moje o, statki. One są teraz zarąbiście ogarnięte. Dobra. E, ten tutaj sobie też robi, e, ten tutaj porządnie działa. Dobra. Przerzuć się na tego, bo ten to już ma tutaj słabe, słabe ożaglowanie i sobie z nim fajnie można się pobawić. Ach, topić nas próbują skubańce. Próbują nas skubańce niestety topić, co jest dosyć wnerwiające, bo dopiero co wyremo- wyremontowałem ten, la- ten stat- te, te statki. Lakier mi zadrapią skubańce. Ale dobra, patrzcie to, co tu się dzieje teraz. Wystarczy jeszcze jedna salwa. Okej. I... Jep. Idziemy, drani, e, weźmy tu, o, i teraz o. E, skoro uszkodziliśmy im te żagle, to możemy teraz pokusić się o e, przejęcie okrętu przeciwnika. Teraz też nam jedzie, już zdecydował się po żaglach nas atakować. E, dobra, z tą, z tą trzydziestką powinniśmy sobie tu poradzić. E, wróg może nas tylko niestety dosyć niemiło e, atakować, dlatego wiecie co? Nie. <clears throat> Żeby on nam nie rozwalał za, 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 za długo naszych jednostek tutaj. O właśnie, patrzcie, może nas tu bardzo łatwo... Jak gdyby on użył tych mniejszych kul, to by nas rozwalił. Dobra. Okej. Zapakujmy mu jeszcze. Zapakujmy mu jeszcze troszeczkę tutaj różnych fajnych możliwości. Patrzcie, patrzcie, widzicie jak on tu pięknie, słuchajcie, na, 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 naparza? No nie, no.
Dobra. Bierz go, bierz go. Nawet nie ma się, nawet nie ma się co, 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 co z nimi chrzanić. Już ich mamy w garści. I tak słuchajcie, trzy, trzy statki ogrywa się na raz. No nie, nie wierzę, że mnie normalnie zaatakowali, kurczę, z takim wyposażeniem. To jest takie troszeczkę już, słuchajcie, A I, które myśli, znaczy A I takie podstawowe dosyć, nie? Które myśli, że mając większą przewagę statków, można zwyciężyć. No, właśnie nie, ale to jest na nasze, słuchajcie, na, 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 na nasz plus. Przejmujemy, przejmujemy, oczywiście, że przejmujemy, bo my to teraz sprzedamy. Eee... O trudno, do, za, zaraz po prostu szybko wypłyniemy do Port au Prince i tam też, słuchajcie, to wszystko sprzedamy. I kogo szukała? Holandia, czyli mamy już dwie piękne nagrody. Ach. No po prostu piękne, przepiękne. Dobra, tu też handlujemy, sprzedajemy, dobra. Tu już ich fajnie troszeczkę tutaj e, dowartościowaliśmy jedzeniem. Ten konwój nie będzie, słuchajcie, tutaj podróżował gdzieś daleko, po prostu on musi nas za, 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 zaopatrzyć tutaj już finansowo, nie? Tu sprzedamy, proszę bardzo, brakuje i teraz, słuchajcie, to co chcę zrobić, to teraz tak, e, potrzebujemy, e, potrzebujemy, dobra, więcej po prostu już nie, nie jesteśmy na razie w stanie zwolnić, e, potrzebujemy ludzi, dobra. E, jeżeli jednak nas przeciwnik postanowi zaatakować, to my, na, mając tutaj, słuchajcie, nawet patrzcie, pięć łodzi, w rzeczywistości nie ugramy tego, bo będzie za mało ludzi. Będzie po prostu za mało ludzi. Dobra, weźmy my tu jeszcze, sprze- kupmy, słuchajcie... O właśnie, te tutaj kupmy. I z powrotem płyniemy już i to na tak na dużym speedzie do Port au Prince. Już myślałem, że mnie znowu zaatakuje. Eee, żeby te wszystkie zbędne rzeczy sprzedać, nie? Dalej idziemy odebrać nagrodę. Może tutaj nawet, słuchajcie, załapmy się, może tutaj nawet na jakąś misję, bo podejrzewam, że nie pozwolą nam stąd wypłynąć skubańce jedne. Dobra. Eee, bierzemy tu oczywiście magazyn. Pakujemy wszystko, co się da i może też troszeczkę tego, więc dobra. Do Świętej Łucji płyniemy. Eee, sprawdzamy, nie, nie, okej, dobra, dzięki. Trochę przyspieszymy tutaj eee, i już możemy, niech on tu tak jakoś fajnie wyląduje. Eee, dobra, on tu musi jeszcze, proszę was bardzo. Eee, generalnie to troszeczkę też się śmieję z tej całej inteligencji sztucznej, eee, jakby wiecie, tak troszeczkę jaki to jest żałosne, a w rzeczywistości też no, trzeba mieć na względzie w rzeczywistości to, że to jest po prostu też tylko gra i to, to dosyć stara gra, a A I tak już jest w pewnym sensie fajnie nawet zrobione, więc eee, jeżeli chodzi o handel, et cetera, et cetera, et cetera.
E, więc w zasadzie nie powinienem tak naprawdę narzekać. Dobra, Bryk, słup, Pinaka. Patrzcie ile forsy, no patrzcie ile tu mam forsy. Oczywiście to jeszcze for-, forsy jest więcej, bo my robimy ładunek i no tu patrzcie. Ups, nie tu, nie tu, ale tu. Patrzcie na to. Ile kasy z tego idzie. Ile przepięknej kasy. Oczywiście my tu zwalniamy troszeczkę załogi do stu dwudziestu jednostek. No bo za, e, ten, bo po prostu wiecie, tutaj za dużo ich trzymać też nie możemy. No dobra, młody Isi, czy ośmielisz się zmierzyć z niebezpieczeństwem? Żartujecie sobie ze mnie, żartujecie, dopiero co stłukłem już drugiego pirata. No dobra, moi mili, już jest po wszystkim, jeszcze czternaście minut mamy, skopałem im dupska i już <laughs> następne trzy łodzie razem z ich zawartością pójdą na sprzedaż rady, ale ci piraci się rozzuchwalili. Tym razem już naprawdę tak już porządniej do mnie wkroczyli, bo na trzech brygach, w, pełny, w pełnym, słuchajcie, wyposażeniu, w, w pełnym uzbrojeniu, jeżeli chodzi też o załogę, więc już zrobiło się groźnie. Ale ich poskładałem wszystkich, to jak widzicie, kurczę, trzy piękne brygi zaraz pójdą na sprzedaż do Hiszpanów. No nie, no oni wręcz ułatwiają mi robotę. Ale dobra. <clears throat> E, jesteś tak młody i silny. Czy ośmielisz się zmierzyć z niebezpieczeństwem? Szukam prawdziwej burzy na morzu, ponieważ jestem zegarmistrzem i muszę przetestować swoje najnowsze dzieło. Nazywam się, nazwałem je chronografem. Został zbudowany, by wytrzymać trudy morskiej podróży, gorąco i wilgoć cały czas pracując dokładnie. Pozwól przyłączyć się do twojego konwoju i zabierz mnie w oko burzy. W dowód wdzięczności pokażę twojemu kapitanowi, jak działa mój chronograf. Dzięki temu, słuchajcie, nasz kapitan troszeczkę więcej zyska doświadczenia i w ogóle umiejętności na morzu. To jest bardzo przydatne, kiedy trzeba na przykład automatycznie mu kazać się walczyć. Nigdy tego nie robię, bo to jest samobójstwo zazwyczaj, ale chociażby nawet przy osobistej walce, jak każę mu coś robić z przeciwnikiem, to on już nawet lepiej będzie to wszystko ogarniał. Także no, my się zgadzamy. Znajdź sztorm i przeprowadź mnie prosto w, przez jego środek. Chcemy wrócić w ciągu dwudziestu jeden dni. Dni. Zauważono sztorm na północny zachód od miasta Port of Spain. Północny zachód od miasta... Nie, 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 nie! <laughs> Żartujesz sobie ze mnie! Uuu. Nie planowałem tego. Kurczę, nie... Ach, no dobra, słuchajcie, no co no. Nie ma wyboru. Port of Spain, płyniemy po prostu. I tyle, no, już skoro żeśmy się, słuchajcie, zaciągnęli, już skoro decyzję podjęliśmy, no nie sądziłem, że nas tak daleko wyba-, wy, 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 e, ja, że, że tyle nam zejdzie, no ale trudno, dobra. E, oczywiście tutaj wszystkie możliwe brygi my tu sprzedajemy.
Eee, kasa, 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 kasa. Eee, tu jeszcze oczywiście magazyn, miasto, ładunek oczywiście. Nie no, patrzcie, ile tutaj tego dobrocia jest. Jeszcze tutaj dla pewności po prostu, o, w ten sposób. No. I tego potrzebujemy, bo żeśmy stracili tego co niemiara. sto trzydzieści trzy tysiące, ale żeśmy się odkuli, nie? A w rzeczywistości wyruszyliśmy jeszcze z rybami, żeby jeszcze więcej zarobić. Dobra. Eee, zobaczmy, czy może oni tutaj mają jakieś fajne zadania. Eee, chodzi o ziemniaki, to jakąś... Eee, żeby ziemniaki. Ziemniaków to my troszeczkę tutaj nie mamy jak. Cukru i wina. Eee, dwukrotną większą ilość wina. Wino, wino, wino. W zasadzie winem... Dobra, trzeba się zorientować, jak tutaj w, w okolicy. My tu się trzymamy z winem przede wszystkim. Płyniemy o, do Świętej Łucji. E, a ten tu już na, na pełnej e, płynie. E, na północny zachód. Dobra, akurat powinno nam być troszeczkę po drodze, więc możemy sobie spokojnie przyspieszyć tutaj e, ten cały nasz, e, naszą podróż. I zorientować się, czy gdzieś tu w okolicy coś będziemy mieli. E, są w stanie wojny, dobra. Ale chwilowo nie, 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 nie będziemy, słuchajcie, tu z przeciwnika. Potrzebowalibyśmy do tego listu kaperskiego. Eee, Bóbr niczego nie zauważył. Orzeł na razie też płynie. Dobra, Święta Łucja. Eee, proszę bardzo, handlujemy. Patrzcie, patrzcie, ile tu zarobić idzie. Eee, dobra, eee, nie posiadasz. Okej, nie posiada, nie posiada, nie posiada. Eee, my tutaj oczywiście jeszcze orłem bierzemy całą sprawę w nasze ręce. Eee, I szukamy, słuchajcie, oka burzy. Eee, kolejny tutaj pirat nieznany, słuchajcie. Nawet wiecie co? Eee, póki oni tutaj płyną, to my możemy nawet zobaczyć eee, czterdzieści jeden tysięcy, patrzcie, mógłbym. Ale na razie nie mamy takiego zamiaru, to może na, na inny odcinek. Dobra, żeśmy chyba ich tak przetrzebili, że został im tylko jeden w Chester, pobliżu Chesterfold. To chyba też jest w okolicy tamtych wysp, wokół których żeśmy się szwendali. Trzy okręty, John Evans. A na razie nie, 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 nie mamy tutaj zamiaru e, z Johnem Evansem się, e, się szarpać, słuchajcie. Znajdujemy się w Matrynice. O, ach. Niech te ceny się nie zmieniają. O, ale tu można, słuchajcie, zahandlować. Dobra, e, niestety Yuki, Yuki, ale momencik, ale czekam. Czy możesz dostarczyć mi Yuka? Zapłacę ci czterysta osiemdziesiąt za beczkę i wezmę wszystko. Ale momencik, przecież my Jukę, patrzcie, patrzcie, drugą misję możemy robić. Jukę. My Jukę tutaj sprzedajemy. czterysta osiemdziesiąt nam chyba proponował, nie? Za każdą beczkę. czterysta osiemdziesiąt za każdą beczkę.
Tak. Juka. Jeszcze się upewnijmy, że to, co ja chcę, chcę mu dać, to jest na pewno juka, że to posiadamy. Juka, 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 juka. Juta, juta. Tu pisze juta, a on prosił o jukę, ale tutaj to ja nie wiem, czy to jest bawełna, nauczynia, ubrania, sól, sukno. Dobra, bierzemy. Bierzemy tą, słuchajcie, misję. Najwyżej po prostu ona nie wypali nam. Eee, okej, maternika. Eee, okej, okej, okej. Tylko teraz pytanie. Na rynku zanim nadejdzie szesnastego marca. Okej. Uda nam się, słuchajcie, du-, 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 dużo mu opchnąć. Mamy tego tak naprawdę tej juki potąd aż nie. Więc nie dość, że doświadczenie, słuchajcie, z misji nam przyjdzie, to jeszcze sporo kasy. Dobra. My to oczywiście przyspieszamy, zapisujemy sobie jeszcze szybciutko, żeby tutaj... Nie. O, ale miałem zawał przed chwilą, myślałem, że skraszuje mi, słuchajcie, grę. Dobra. Północny zachód. Ostatnio zauważony na północnym zachodzie, proszę bardzo, od Port of Spain. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Gdzieś tutaj w okolicy bardzo możliwe, że powinien się znajdować, jeszcze się upewnimy. Północny zachód. Północny zachód. Dobra, dobra. Hmm. E, tak bezpośrednio chyba to... O, patrzcie, patrzcie, patrzcie! <clears throat> Jak idealnie nam się trafiło. Mamy, słuchajcie, ten cyklon. Wpływamy w niego. Misja jeszcze chyba trwa. Nie wiem, czy to cień jest, czy to jest środek. Próbuję w ten środek trafić, widzicie? Ale mnie nie zaakceptował. O, o! Och! Aż się za bardzo, widzicie, odezwał. Dobra, za bardzo się odezwał, ale mamy to, dobra. Mamy to, więc teraz tak naprawdę e, śmiało możemy wracać. Czy tam jest... Ziemniaków tam brakuje na przykład. Dobra, czy my mamy tutaj coś jeszcze na stanie, co byśmy mogli im dać? Ryby tutaj. Tam raczej zboża nie brakuje. Dobra, nie ma sensu, słuchajcie, nie ma tak naprawdę sensu. E, bierzemy naszego, e, bierzemy naszego orła i z powrotem go zabieramy do Port au Prince. E, zanim napłynie dziewiętnastego marca. Zdążymy, słuchajcie, na luzie. Dobra. E, chociaż wiecie co? To przy okazji inaczej, zahaczmy, bo, bo dobra, szybko tu zobaczmy. Mięska, ryby. Dobra, najwyżej ewentualnie tu spróbujemy zahaczyć i gdzieś indziej ewentualnie sprzedamy. E, bierzemy w maternicę, wyciągamy tutaj cały nasz dostępny...
Czytaj, wczytaj, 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 wczytaj. To był błąd, to był błąd, to był błąd. O rany, i to duży, słuchajcie, błąd. Dobra. E, my tutaj misję, mam nadzieję, my mamy, my, tak, mamy, mamy ją zaakceptowaną. Dobra. E, ach, patrzcie, słuchajcie, patrzcie, to nawet troszeczkę... O. To był bardzo, słuchajcie, duży błąd. E, o, okej, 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 okej. Teraz możemy się wycofać z powrotem. E, to był duży błąd, bo ja kupiłem od miasta tą całą masę, słuchajcie, Yuki. E, a my mamy z magazynu, proszę bardzo. Wszystko na statek i teraz do Materniki, prawda? Chyba w Maternice, tak, w Maternice, do Materniki, dobra. Eee, nie, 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 to do Materniki z powrotem, a ty, orzeł, bierz wszystkie ryby. I ewentualnie jeszcze... Ach, dobra, trudno. Jaka misja? O, wystarczyło go chyba do jakiegokolwiek innego miasta rzucić, żeby starczyło. No dobra, okej, słuchajcie, jak widać, słuchajcie, starczyło. Nawet nie wiedziałem e, do Roatan. E, czy wiemy, gdzie znajduje się, słuchajcie, ten cały Roatan, Roatan, Roatan? Szczerze bladego pojęcia teraz nie mam. E, gdzie te miasto Roatan może się znajdować? Akurat takie jeden, taką nazwę. A, dobra, tutaj, wiecie co? Patrzcie. Dobra, zgadzamy się, bierzemy, będzie nam, słuchajcie, po drodze. Eee, Roatan, zgoda. Pakuj się, słuchaj, na orła. I wypływamy sobie tutaj do miasta Roatan. Nie ma problemu, tylko wiecie co? Nie, jeszcze, jeszcze ostatnią rzecz zrobimy. Eee, ładunek. Eee, no właśnie, dobra. I teraz do Roatan sobie płyniemy. Nie ma problemu. One nie są aż takie też uszkodzone, to też możemy śmiało w to się pobawić. Eee, pierwszą misję, jak widzicie, słuchajcie, rozwiązaliśmy. Ile tu jeszcze mamy minut? A, dobra, jeszcze chwilę, chwileczkę mamy. Eee, nasz, e, właśnie, zobaczmy, czy teraz nasz kapitan, e, który teraz kieruje się, zyskał jakieś tutaj, morale są wysokie. Patrzę, już nie pamiętam, już teraz nie pamiętam, ale jest czwórka, to chyba całkiem, słuchajcie, nieźle, więc już tam jego doświadczenie e, podskoczyło na pewno, a może zobaczmy? O, patrzcie, ej, ale weźcie, zobaczcie, ten ma jedynkę, jeżeli chodzi o umiejętności, o umiejętności dowodzenia okrętem, a ten ma ponad czwórkę, to już są bardzo nie, to, to, to już jest, słuchajcie, są bardzo niezłe umiejętności. E, fajnie, żeśmy go przeszkolili, wypadałoby nawet Bobra w najbliższej przyszłości wyszkolić. E, dobra, ten bezpośrednio kieruje się na Roatan. E, kolejną misję sobie przy okazji zrobimy.
<laughs> Szaleńcy. Szaleńcy, niemożliwi ludzie. Powinni usłyszeć już o sławiennym Pedro Delero, a przynajmniej tak jest moja postać nazwana w tej grze, która rozwala wszystkich możliwych piratów bez względu na ich przewagę liczebną, a przynajmniej na pewno e, półtora razy większą przewagą liczebną. A i tak się do mnie garną, słuchajcie, już mam sto pięćdziesiąt tysięcy sa sa samych piratów naczaskanych, to znaczy samych, no teraz z pięćdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy zejdzie na samych piratach, których naczaskałem, nie? I cały czas ich trzaskam i to chyba tylko w ciągu dzisiejszego dnia, bo wystartowałem... Nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Wystartowałem z około czterdziestoma pięćdziesięcioma tysiącami chyba dzisiaj i mamy sto pięćdziesiąt tysięcy. Niemożliwi ludzie, no po prostu niemożliwi. Kurczę, zobaczycie tylko, że dwa, dwa statki moje płyną. I, i im odwala szajba, nie wiem co z nimi się dzieje, kurczę, niemożliwi są, naprawdę, naprawdę wam powiadam, są ci ludzie niemożliwi. O, musiałem się znowu cofnąć, sprzedać, słuchajcie, uzupełnić materiały, to jest, no jeden statek już w połowie funkcjonuje prawidłowo. Dlatego jeżeli następny atak przyjdzie, to <laughs> chyba tej misji nie skończę, będę musiał po prostu naprawić ten cholerny okręt jeden, no bo on już powoli płonie, on coraz gorzej tam zipie, nie? A ja już wiem, dlaczego oni między innymi tak na niego na, na, naskakują. Patrzcie, zapomniałem o tym, że jak... E, zapomniałem o tym, że jak statek jest obładowany towarami, to jest atrakcyjniejszy dla piratów i chętniej mają ochotę go brać, a jak... No patrzcie, widzicie to? Widzicie skubańca? Nie, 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 no nie. Patrzcie, patrzcie, już do nas płynie, z prędkością co prawda dziesięciu węzłów tylko, ale już nas wziął na cel sto czterdzieści, ma sto dwadzieścia, nie no, kurde, no nie wierzę w to, nie wierzę, dobra, słuchajcie, ee, jest w konwoju Orzeł, czwarty marzec, e, dziewiąty, no dobra, chyba sobie poradzimy, po prostu sprzedamy wszystko, ee, wszystko po prostu sprzedamy w najbliższych miastach i płyniemy po prostu, no bo nam nie dadzą spokoju. Skubajce, chciałem zarobić, a okazuje się, że jak nie ma się większej floty, to cholera nie dają spokoju, psu braty jedne. Nie, no nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Dobra, słuchaj, bierz tutaj wszystko, proszę cię bardzo, nie ma problemu. Bierz i ciesz się. Dzielcie się do tego wszyscy. To jest bowiem juta moja, która przez moich rąbaczy została wydana na twoje potrzeby. Mamy mapę. No, ja już wiem, gdzie się ten skarb znajduje, tylko dobić się do niego nie mogę, bo piraci chcą umierać. Ja nie jestem w stanie ich wszystkich obsłużyć. Och, co za, co za kurczę gra, nie no, chyba dzisiaj dwudziesta pierwsza praktycznie jest, co chwilę musi być przerwa <laughs> jakaś na jakąś walkę, żeby ją obsłużyć, nie jestem w stanie tego wszystkiego ogarnąć, po prostu się nie da. Ach, patrzcie, co za ciekawy odcinek dzisiaj się zrobił. Dobra, ee, no nie ma co, dobra, bierzemy, słuchajcie, Sprzedajemy. Nie ma, nie, nie ma co po prostu tego trzymać i idziemy po ryby. Idziemy tak naprawdę po ryby. Oni nas nie dogonią, chociażby chcieli. E, mamy tutaj, jest tutaj gość nasz lepiej wyszkolony, lepiej ogarnięty, no i przede wszystkim akurat fluita jest, fluita jest wolniejsza. Tutaj widać największa, e, a raczej najlepszej jakby klasy, według klasyfikacji tej, tej gry tutaj statek, on zawsze się tutaj na, na nam pokazuje. No jak na fluicie płyną, no to się nie ma co dziwić, że są wolniejsi akurat od nas, nie? Barki są tutaj szybszymi okrętami. Dobra. Eee, weźmy to wszystko, sprzedajmy tak naprawdę w Santa Marta, ewentualnie w, Karta w Kar Kartagina już chciałem powiedzieć, patrzcie jak mi się Kodleko kojarzy. Nie, no, a nie, aż boli, aż mnie boli, aż mnie boli, autentycznie mnie boli, dobra. Eee, próbujemy, nazywamy. Eee, już się czas skończył, patrzcie na to. Próbujemy. Zapisz. Dobra, nie ma, słuchajcie, wyboru. Eee, trzeba będzie tutaj jakoś tak trochę naokoło to wszystko ogarnąć, no bo musimy znaleźć jakieś miasto, które będzie akurat <laughs> potrzebowało ryb. Ja ich tak, tak, jednak nie sprzedam. No nie, nie da się. Nie da się, po prostu się nie da, słuchajcie. Patrzcie, i ci nas omijają tak naprawdę. Ich jest więcej, ale nas omijają. To chodzi kurczę tylko i wyłącznie o ten chrzaniony ładunek. Eee, już się zastanawiam, czy się zawróci za, za nami. Skubaniec jeden. Dobra, eee, Kartagena. Weźmy tutaj, zobaczmy, mam do umówienia z panem ważne. O właśnie. I jak, jak już troszeczkę będziecie mieli reputacji, to się robi coś takiego. Ale nie stać mnie na to, żeby za ową, yy, za, za ową dziewczyną, kurczę, yy, rzucać nie, nie, pieniądze na nie wiadomo jakie wesele. To jest po prostu nie do ogarnięcia. Nie chcę z tego robić problemów, więc no. O, dobra. Teraz to ja i mogę bez problemu sprzedać wszystko. Dobra. I płyniemy prościutko do Roatan, żeby spełnić tę jedną bardzo ważną dla nas misję. Dobra, zapisujemy sobie. Zapisujemy sobie dalej. Jedziemy, jedziemy. No i ty, patrzcie ile tutaj ryb. Patrzcie ile tutaj nagle ryb im po, po, pobrakło. Już normalnie nie mam jak handlować tam na zewnątrz. Ale tu się głodówka zaczęła. Może powinienem uruchomić jeszcze drugą ten. Eee, jeszcze drugą tutaj inicjatywę z rybami. Możliwe, możliwe, możliwe. Zwróćcie też uwagę, że tutaj... Ach, dobra. Niech już będzie. Wiecie co? Niech już będzie, bo taniej w rzeczywistości mogę tę jukę kupi, jutę kupić, ee, a więcej u niego zarobić, nie? Więc bierzemy do matryniki jeszcze tą ostatnią tutaj, e, słuchajcie, e, ostatni ładunek. Taki większy. I dalej już będziemy czysto na to na rybach handlować. dwadzieścia tysięcy podatków.
Kurczę, sto sześćdziesiąt tysięcy przed chwilą żeśmy zarobili. Ale jaja, no nie jestem w stanie normalnie sobie <laughs> tego poukładać jakoś w głowie, dobra. Eee, niech to wszystko dopłynie należycie. Matrynika, proszę was bardzo, bierzemy tutaj e, jeszcze dla ciebie cała dycha. No, trochę kasy za to powinniśmy tutaj zebrać, nie? No to biedni na pewno na tym nie wyjdziemy. E, ulubionego psa. No na razie nie będę płacił do twojego ulubionego psa. Popłyniemy do Guadalupe, zobaczmy tutaj, bo ja tu co prawda widzicie, yy, ja tutaj robię ten cały cholerny, te, te, te wszystkie ryby, ale już nie starcza, już nie daje to rady. Jakbyś mnie lupę zaatakował, to bym się zdziwił. Poważnie bym się zdziwił. Dobra, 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 szesnasty. Tutaj powinniśmy sobie zdążyć. Okej. Misja wykonana, dobra. Trochę kasy, nie wiem, nie zauważyłem, czy kasa nam tutaj wjechała, czy nam nie wjechała, ale już troszeczkę tutaj tego mamy. Oczywiście jeszcze nasza, dzięki, dzięki temu nasza reputacja idzie w górę. Od razu płyniemy do Belize, nie ma co, trzeba naprawić troszeczkę ten jeden pieprzony okręt, bo on tam już nie domaga. Eee, a ten tutaj teraz znajdujący się w Guadelupie, Guade... I jeszcze więcej kasy, słuchajcie, zyskaliśmy, widzicie, na Jucie. Przed chwilą było sto czterdzieści, teraz sto siedemdziesiąt siedem. Kurde, słuchajcie. Kasy, co nie mała, nie? Tutaj sto dziewięćdziesiąt tysięcy. Otrzymaliśmy trzydzieści trzy tysiące sto dwadzieścia, słuchajcie, monet. Monet, albo już tam, nie wiem jaka jest, to była wtedy waluta hiszpańska. Ale żeśmy na tym srogo zarobili. Całkiem fajnie, całkiem fajnie, żeśmy kurczę na tym wyszli. Tak na dobrą sprawę to teraz mogę sobie układać plany budowy, słuchajcie, jakiejś większej floty i ogarniania tutaj troszeczkę bardziej sytuacji na e, ten, e, słuchajcie, na, na, nad tym wszystkim. Dobra, czy nie, czy masz może mapę? Nie masz, no trudno, nie jestem niczym w tym wypadku zainteresowany. Dobra, my to oczywiście ustawiamy naprawę, pięć dni, może być. Niech to kurczę będzie, niech to tutaj wylakierują mi to porządnie, tutaj w Guadelupie. <clears throat> Nie skorzystam, nie skorzystam, e, nie skorzystam, łaskawe panie, muszę się do, do Nowego Orleanu. E, dobra, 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 czy tutaj bubr, cokolwiek innego, albo dobra, słuchajcie, wiecie co, to już ewentualnie poza odcinkiem. Mam nadzieję, że wam się podobało, e, już chyba nie <laughs> będę miał czasu na nagranie czwartego, zaraz zobaczymy. Ale trzymajcie się i heja, cześć!